Wydawałoby się, że opalona skóra wygląda zdrowo, atrakcyjnie i szczupło, a słońce poprawia nam samopoczucie. I nadal dla wielu z nas najlepszą pamiątką z wakacji jest piękna, brązowa opalenizna. Niestety, opalając się, mało kto myśli o tym, że może to przysporzyć sporo problemów. Nowotwory skóry, a wśród nich najgroźniejszy, czerniak, diagnozowane są coraz częściej. Jak je rozpoznać i dlaczego warto właśnie jesienią wybrać się do dermatologa? Odpowiedzi między innymi na te pytania pojawią się w tym odcinku programu Onkoczujni.
Nie ma zdrowego opalania, ostrzegają lekarze. Abecadło czerniaka, co powinno nas zaniepokoić? Jesienny przegląd skóry. Dbajmy o zdrowie. Każdy z nas ma na ciele od kilku do kilkunastu pieprzyków i bywa, że z czasem pojawiają się nowe, zwłaszcza po lecie. Spragnieni słońca łapiemy jego każde promienie. Te znamiona same w sobie nie są niebezpieczne, jednak należy je obserwować, ponieważ mogą rozwinąć się w czerniaka, złośliwy nowotwór skóry.
Jesień to znakomity czas, bo już mamy mniejszą ekspozycję samą z siebie na promieniowanie ultrafioletowe, w związku z tym nasza skóra z reguły ma naturalny odcień i łatwo wtedy ją, łatwo wtedy ją obejrzeć, zbadać. Ale generalnie nie ma złej pory, żeby udać się do lekarza, jeżeli zmiana na skórze się zmieniła.
Szacuje się, że każdego roku czerniak wykrywany jest u około trzech tysięcy Polaków. Jest to jedyny nowotwór skóry, który ma zdolność do przerzutów. Szczególnie narażone na jego rozwój są osoby z jasną karnacją, rudymi bądź blond włosami, mające dużo znamion na skórze, ale też i te, które miały oparzenia słoneczne i korzystały z solarium.
W Polsce na zachorowanie na nowotwór skóry prawie każdy jest narażony, dlatego że my mamy jasny kolor skóry, większość z nas ma taki pierwszy lub drugi fototyp skóry, czyli taki, który łatwo się oparza, słabo się opala.
Czynników zachorowania na czerniaka jest kilka. Przede wszystkim są to promienie słoneczne, promienie U V, które uszkadzają, uszkadzają naszą skórę. Też jak gdyby odporność nasza troszeczkę spada z racji na styl życia, stres, który temu towarzyszy, więc cała autoimmunologia gdzieś troszeczkę cierpi na tym. Jest to choroba, która ma trudny do przewidzenia przebieg, to jest po pierwsze. Po drugie, nie daje na dzień dobry dolegliwości i objawów. I po trzecie, wygląd zewnętrzny zmiany nie zawsze zwraca od razu swoją uwagę. Choroba może się rozwijać, a my nie zwrócimy na to uwagi.
Czerniak może występować w, w młodym wieku. Obserwujemy już u osób od trzydziestego, czterdziestego roku życia, sporadycznie u, u młodszych osób również y, zdarzają się te zachorowania, więc młody wiek tutaj y, absolutnie nie zwalnia nas y, z czujności onkologicznej, z samoobserwacji skóry czy, czy z kontroli dermatologicznych.
Czerniak może powstać w obrębie już istniejącej zmiany, ale nie zawsze tak się dzieje. Rozwija się także na skórze zdrowej. Dlatego abecadło czerniaka powinien znać każdy, by wcześnie zauważyć coś niepokojącego.
Nowotwory skóry, w tym czerniak, w więcej niż pięćdziesięciu procentach rozwijają się na podłożu skóry zdrowej, czyli nie na podstawie znamion barwnikowych, a w miejscu, gdzie wcześniej takich znamion nie było. Więc tutaj zwracamy uwagę, czy pojawiły się nowe zmiany lub zmieniło się coś w tych znamionach, które już na skórze mamy.
Nowotwory skóry są najprostsze do wykrycia, bo znajdują się na skórze. W związku z tym każdy z nas może zobaczyć niepokojącą zmianę. Jeżeli chodzi o podejrzenie czerniaka, to mamy taką zasadę A B C D E od pierwszych liter e, słów, które oznaczają A asymetria, B nierówne brzegi, C różny kolor, bo to z angielskiego color, D duży rozmiar, ale ten duży rozmiar oznacza pięć sześć milimetrów. No każdy z nas obejrzy i zobaczy taką zmianę, ale najważniejsze jest E. Ewolucja, że coś było na skórze i zaczęło się zmieniać, albo czegoś nie było, pojawiło się i rośnie.
Czerwona lampka powinna się także zapalić, jeśli znamię zaczyna swędzieć lub pojawiła się jakaś ranka, która nie chce się zagoić.
Jeżeli to trwa długo, powyżej sześciu tygodni, należy to pokazać dermatologowi lub chirurgowi onkologowi. Najważniejsze w profilaktyce nowotworów skóry, oprócz tego, żeby nie dopuścić do zachorowania, czyli żeby się nie opalać, to jest to, że można wcześniej wykryć samemu ten nowotwór skóry.
Wcześnie wykryty nowotwór skóry jest prawie w stu procentach wyleczalny. Tu mamy tę przewagę nad rakiem, bo możemy go sami zauważyć, wnikliwie obserwując swoją skórę i poznając ją.
Pani Kalina, mimo że zauważyła coś niepokojącego, niestety od razu nie zgłosiła się do lekarza, a czerniak rozwijał się w jej organizmie. Kiedy zapadła diagnoza, był już zaawansowany. Od tego czasu minęło siedemnaście lat, ale choroba co chwilę daje o sobie znać.
Pierwsze takie jak gdyby znamie pojawiło się w dwa tysiące czwartym roku. Chodziłam wtedy na ćwiczenia takie gimnastyczne i po prostu zrobiła mi się rana na pięcie. Ta rana tak się goiła, potem znowu się odnawiała i ja praktycznie z tą raną chodziłam półtora roku. Jakoś, no może troszkę tak to luzacko, jak to mówią, podchodziłam do tego. No rana się goiła, no to ja byłam spokojna. Nie była to jakaś taka y, y, zmiana, która by świadczyła, że to jest czerniak, bo to była taka wybrzuszona, y, zrobiła się taka kopuła, jak, tak jak szyszka i po prostu to tylko było wypukłe. Kiedy trafiłam do szpitala, okazało się, że to był już czerniak czwartego stopnia. Ja raczej jestem taką optymistką i nie podchodzę do tego tak, że przeżywam, ojej, ojej, co to się dzieje, nie? Po prostu podeszłam do tego normalnie, jak no, do normalnej choroby. I do tej pory tak właściwie to traktuję.
Czerniak to jeden z bardziej złośliwych nowotworów. Kto częściej choruje? Młodzi czy bardziej dojrzali?
Czerniak jest rzeczywiście nowotworem skóry o dużym potencjale złośliwości i późno wykryty cechuje się bardzo dużym ryzykiem dawania przerzutów odległych. Granica wieku przesuwa się w kierunku osób młodych i coraz częściej obserwujemy ten wzrost zachorowania u osób pomiędzy czterdziestym a pięćdziesiątym rokiem życia. I rzeczywiście ten szczyt zachorowań notujemy w tej chwili najczęściej.
W ostatnich chociażby dziesięciu latach rzeczywiście ta liczba zwiększyła się, czy jest raczej na tym stałym poziomie?
Ta liczba stale rośnie, a częstość występowania czerniaka w grupach wiekowych przesuwa się w kierunku osób młodszych. Jest to związane między innymi z ekspozycją na promieniowanie ultrafioletowe, szczególnie w okresie dziecięcym.
Ale my tego słońca tak naprawdę za wiele nie mamy.
Dla dermatologa, onkologa, chirurga onkologa każda ilość słońca to jest dużo. Raczej odradzamy korzystania z ekspozycji na promieniowanie ultrafioletowe. To, co podkreślamy również, sztuczne źródła promieniowania ultrafioletowego są takim czynnikiem, który znacznie zwiększa ryzyko rozwoju zarówno czerniakowych, jak i nieczerniakowych raków skóry. Tutaj te wszystkie działania profilaktyczne, które mają na celu ograniczenie ekspozycji na promieniowanie ultrafioletowe, mają kapitalne znaczenie w zmniejszaniu ryzyka. Mamy ustawę antysolariową, dzięki której osoby poniżej osiemnastego roku życia nie mogą um, korzystać z solariów. Prowadzimy akcje um, uświadamiania również dzieci, młodzieży. Um, informujemy o tym, jak powinniśmy zachowywać się, jak korzystać bezpiecznie ze słońca, jeżeli w ogóle chcemy z niego korzystać.
A ta świadomość w społeczeństwie jest też wyższa, no bo jednak cały czas pokutuje to, że z wakacji musimy wrócić z pamiątką, czyli z brązową opalenizną.
No niestety tak. I to również u osób, które chorowały w przeszłości na czerniaka, jakaś pokusa jednak korzystania z kąpieli słonecznej jest ciągle duża. My staramy się tę świadomość podnosić, ale po wakacjach mamy ciągle dużo osób opalonych.
Po lecie, zwłaszcza jeśli jesteśmy fanami słonecznych kąpieli, pojawiają się często nowe znamiona. Powinniśmy je skontrolować.
Coraz więcej pacjentów pamięta o regularnej kontroli raz do roku, o badaniu dermatoskopowym. Badanie dermatoskopowe jest bardzo prostym, nieinwazyjnym badaniem, które jest dla pacjenta całkowicie bezbolesne. Jesteśmy w stanie z bardzo dużym prawdopodobieństwem określić, która zmiana jest łagodna lub wytypować tą zmianę, która wymaga usunięcia chirurgicznego i dalszego badania histopatologicznego.
Najlepszą profilaktyką w przypadku nowotworów skóry, w tym czerniaka, jest po prostu unikanie słońca, zwłaszcza w tych godzinach, w których jest go latem najwięcej, między jedenastą a piętnastą.
Jeśli się nie da, osłońmy naszą skórę i używajmy kremów z filtrem, najlepiej przez cały rok.
W polskich warunkach to jest minimum trzydzieści, a najlepiej pięćdziesiąt. Ja taki stosuję.
Obserwujemy coraz większą świadomość pacjentów, jeżeli chodzi o konieczność używania ym, ym, fotoprotekcji, natomiast ym, sposób stosowania jeszcze może nie do końca jest taki, jak powinniśmy, bo tu powinniśmy zwrócić uwagę y, po pierwsze na to, żeby były one nałożone minimum trzydzieści minut przed y, ekspozycją na, na słońce, czyli przed opalaniem.
Muszą być powtarzane te procedury smarowania się po każdej kąpieli. Muszą być y, okrycia głowy, ponieważ też skóra owłosiona głowy jest bardzo narażona na, na działanie promieni. Muszą być okulary przeciwsłoneczne. Czerniak może pojawić się też w gałce ocznej.
Profilaktyką czerniaka jest także unikanie solarium. Każda sesja zwiększa ryzyko zachorowania na ten nowotwór. Solarium jest najbardziej szkodliwe dla osób przed trzydziestym rokiem życia, zwiększające ryzyko zachorowania na nowotwór skóry nawet o siedemdziesiąt pięć procent w porównaniu z osobami, które z łóżka opalającego nigdy nie korzystały.
W Polsce na szczęście w tej chwili dzieci i młodzież nie może korzystać z solariów bardzo dobrze, bo to, to jest tak wysoka dawka promieniowania ultrafioletowego, że żadna skóra tego nie wytrzyma. Ja zachęcam w ogóle, żeby nie korzystać z solariów. Nie ma tam nic dobrego. E, skóra się tylko szybciej starzeje, oprócz tego, że można dostać nowotwór skóry.
Skóra jest największym naszym organem. Jest nie tylko opakowaniem ludzkiego ciała, ale i ważnym narządem. Spełnia wiele funkcji ochronnych, dlatego musimy o nią dbać i to przez cały rok.
Cześć, słuchajcie, chciałem was na namówić do aktywnego spędzania czasu. Niekoniecznie to musi być sport zawodowy, ale aktywność jest bardzo ważna w naszym życiu. Do tego chciałbym, żebyście dbali o swoje zdrowie, poddawali się kontrolnym badaniom. Do tego was serdecznie zachęcam.
Opalanie jest przyjemne, ale ważne, żeby było bezpieczne. Pamiętajmy o tym. To był program Onkoczujni. Na kolejny odcinek zapraszam za dwa tygodnie. Do zobaczenia.
Więcej o tym, jak planować długie życie, dowiesz się na stronie internetowej planuję długie życie kropka p l. Jesteś pracodawcą, dbasz o zdrowie swoich pracowników? Weź udział w programie Pracodawca Zdrowia. Więcej informacji na stronie planuję długie życie kropka p l, zakładka Pracodawca Zdrowia. Kampania społeczna Planuję długie życie, realizowana w ramach Narodowej Strategii Onkologicznej na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego, finansowana ze środków Ministra Zdrowia.